Witam serdecznie, kochani. Dziś jest piątek, czwartego grudnia. Kartą dnia, dla którą dla Was dzisiaj mam, jest to Giermek Kielichów. Bardzo fajna, pozytywna, sympatyczna karta. Kochani, dziś karta zapowiada nam początki w sprawach emocjonalnych, w sprawach miłosnych. Nowe znajomości, nowe y, rozpoczęcie jakiegoś fajnego y, związku, y, rozpoczęcie flirtu, romansu, który będzie dla nas bardzo, bardzo korzystny. Będziemy dzisiaj wyjątkowo otwarci na wszelkie uczucia, na niektóre sprawy, które do tej pory nas blokowały. Dziś będziemy otwarci i chętni je rozwiązywać. To jest, nareszcie przebiliśmy jakiś mur głową, bo idzie wszystko naprawdę w fajną stronę. Karta dnia radzi, abyśmy cieszyli się najdrobniejszymi, najmniejszymi rzeczami. Nie wymagali, do, abyśmy się uśmiechali dużych rzeczy. Śmiejmy się z małych, niech nam serce kwitnie z małych rzeczy, które życie nam daje. Jeżeli będziemy się nimi cieszyć, na pewno zasłużymy sobie na to, aby dostawać większe, coraz większe i lepsze. Więc tak jak mówię, cieszmy się małymi rzeczami, kochani. Karta dnia w miłości mm, pokazuje nam oczywiście romanse, tak jak mówiłam, początki pięknych uczuć, dobre wiadomości osób, które bardzo kochamy. W finansach pojawią się perspektywy zawodowe lepsze, yy, awanse, podwyżki. Zostaniemy docenieni w pracy. Zdrowie, jeżeli chodzi, to będzie troszeczkę dzisiaj taka nadwrażliwość emocjonalna, więc gdzieś tam te łezki mogą popłynąć, ale to będą łzy szczęścia, łzy radości, nie będą to łzy żalu. Yy, I możemy jeszcze troszeczkę emocjonalnie być dzisiaj, tak jak mówiłam, wrażliwi, tak? I przeziębienia i katar nam jedynie co grozi, jeżeli chodzi o zdrowie, więc, więc nie, nie jest źle, nie ma tragedii, a to, że przeziębienie, to pewnie nic wielkiego nie odkryłam, bo pogoda jest taka, że e, rzeczywiście to przeziębienie może być. Dziś możemy, i kochani, tak jak mm, karta dnia właśnie nam tutaj mówi, że dziś możemy mieć bardzo sympatyczne spotkania. Mogą to być randki, mogą to być sympatyczne spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, nawet rozmowy telefoniczne mogą być bardzo miłe i bardzo sympatyczne. Dziś będzie nam się naprawdę, kochani, wszystko fajnie układać. Dzień jest pełen możliwości. Dlatego dzisiaj idziemy, kurczę, dziś idziemy na kompromis, wszystko przyjmujemy do siebie, ale nie kłócimy się, nie wyciągamy pochopnie wniosków i wykorzystujemy ten dzień, który nam daje, tak jak mówiłam, bardzo dużo fajnych możliwości.
Kochani, dziś jest piątek, więc nie będę nudzić, nie będę Was długo trzymać. Pozostało mi tylko Wam życzyć pięknego, cudownego i jeszcze raz pięk- pozytywnego przede wszystkim dnia dla Was, kochani. Do widzenia.